Witaj w filmie instruktażowym Jak się mierzyć. Z naszą pomocą w kilku krokach poprawnie zdejmiesz z siebie wymiary. Wspólnie stworzymy dla Ciebie najlepiej dopasowany strój. Będziesz potrzebować pomocy drugiej osoby, centymetru krawieckiego, ekierki, linijki lub innego płaskiego przedmiotu, kartki i długopisu do zapisywania wymiarów. Pamiętaj, w trakcie mierzenia oddychaj swobodnie. Pomiary wykonuj w bieliźnie lub przylegającej do ciała odzieży, bez obuwia. Zwróć uwagę, by centymetr krawiecki nie skręcał się i nie zsuwał z ciała. Postaraj się dokonywać pomiarów jak najdokładniej, a każdy wynik zapisuj na kartce. Jeżeli jesteś gotowa, przejdźmy do pierwszego wymiaru. Ustaw się plecami do ściany w pozycji wyprostowanej ze złączonymi nogami. Trzymaj głowę prosto, gdy twój pomocnik oprze o nią ekierkę pod kątem prostym do ściany. Pamiętaj, żeby pomiaru dokonać bez obuwia. Następnie odejdź od ściany i zmierz odległość pomiędzy spodem ekierki a podłogą. Jeśli centymetr krawiecki będzie zbyt krótki, połącz jego początek z końcem. Następnie zsumuj wymiary. Pomiar obwodu głowy wykonaj w rozpuszczonych włosach. Prowadź miarę 2 cm nad linią brwi, tak aby nie nachodziła na uszy. Aby zmierzyć obwód kołnierza, zacznij od podstawy szyi, kończąc w miejscu dołeczka położonego pomiędzy obojczykami. Prowadź centymetr krawiecki pod kątem. W trakcie mierzenia pozostaw wolną przestrzeń na grubość palca, aby swobodnie oddychać w zapiętej koszuli. Pomiar bicepsa wykonaj na swobodnie opuszczonej ręce w jego najszerszym miejscu, bez napinania ręki. Jeżeli ćwiczysz, zmierz obwód napiętego bicepsa. Stań tyłem do Twojego pomocnika. Z jego pomocą znajdź koniec kości na granicy Twojego ramienia. Będzie on punktem początkowym pomiaru. Punktem końcowym jest to samo miejsce na drugim ramieniu. Długość pleców potrzebną przy szyciu płaszcza zmierz od wystającej kostki na dole karku do linii pasa, tam gdzie mierzony był pas.
Pomiaru dokonaj na wyprostowanej ręce. Trzymaj ją wzdłuż ciała. Długość rękawa zacznij mierzyć na wysokości ramienia, zostawiając centymetr zapasu. Przykładaj odcinkami miarę do ciała. W przypadku garnituru mierzenie zakończ 2 cm poniżej przegubu nadgarstka. W przypadku munduru mierzenie zakończ na wysokości kłykci. Długość nogawki spodni zacznij mierzyć u podstawy paska na wysokości, na której go nosisz. Przykładaj miarę odcinkami do ciała. Długość spodni zakończ mierzyć u podstawy stopy. Długość spódnicy zacznij mierzyć od punktu znajdującego się 3 cm poniżej wysokości pępka. Przykładaj centymetr krawiecki odcinkami do ciała. Mierzenie zakończ w połowie kolana. Do tego pomiaru załóż typ biustonosza, którego najczęściej używasz. Unikaj biustonoszy sportowych. Pomiar obwodu klatki piersiowej wykonaj w jej najszerszym miejscu, przykładając ramiona wzdłuż tułowia. Zwróć szczególną uwagę na to, żeby centymetr był równo i nie uległ skręceniu. Pomiar pasa spodni i spódnicy dokonaj, mierząc obwód talii na wysokości pępka. Pomiaru bioder dokonaj na wysokości ich najszerszego punktu przechodzącego przez pośladki. Pomiar pasa marynarki wykonaj w najszerszym punkcie obwodu brzucha. Ustaw się bokiem do Twojego pomocnika. Wyznacz linię przebiegającą w poprzek biodra na wysokości, na której mierzony był pas. Na jej wysokości określisz punkt początkowy i końcowy pomiaru. Przeprowadź miarę krawiecką pod kroczem tak, aby przylegała ona do ciała.
Obwód uda zmierz w pozycji stojącej na wyprostowanych nogach. Przełóż centymetr krawiecki w najszerszym miejscu i dokonaj pomiaru. Tego pomiaru dokonaj tak samo jak w przypadku uda, w najszerszym miejscu łydki. Wysokość biustu zmierz od szczytu ramienia do najbardziej wysuniętego punktu na klatce piersiowej. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Modus. Pasja i doświadczenie.